Dobry wieczór wszystkim. Zapraszam serdecznie na live'a. Zapraszam i serdecznie pozdrawiam. Proszę Państwa, pytacie mnie o tą moją książeczkę pierwszą, Diamentowe Słowa. No niestety jeszcze muszę poczekać, bo z tą kasą jest krucho, żeby wydrukować, proszę Państwa. No to jest ta pierwsza, którą pisałam, co powiedziałam, że jest przepowiednia. Po prostu sprawdza się wszystko to, co w 2001 roku pisałam. Tutaj mam książkę drugą, Jesteśmy gośćmi na tej ziemi, która opisuje wiele ciekawych i sprawdzonych tam jest prawdy oraz o ziołach, zioła, złote zioła na wagę złota, na niektóre choroby, dość takie te poważniejsze, nerki czy inne i tak dalej, o oczach, coś tam w skrócie. A ważne tu jest, jak się robi orzecha, jak ktoś nie ma, może zamówić, bo już orzech maj na ramieniu, to tak pod koniec maja i pierwszy, ale teraz to będzie wcześniej, na pewno te orzechy będą, bo kwitną pięknie. I chciałam tutaj jeszcze powiedzieć, czyli te książeczki. Natomiast temat dzisiejszym tematem będzie dziurawiec, bo dość ciekawe to jest. Zapraszam tutaj na live'a, jak ktoś jeszcze nie śpi, ale muszę tutaj powiedzieć jedną taką rzecz, dlaczego napisałam dziurawiec. No proszę Państwa, napisałam, ponieważ niektórzy uwielbiają dziurawca i nadużywają. Dlaczego nadużywają? Bo to jest takie, można powiedzieć, bardzo lecznicze, ale zwłaszcza młodzi ludzie, jeżeli nie są chorzy, to biorą. Później pytacie mnie przez telefony, czy dziurawiec podnosi ciśnienie krwi. Jasne, że podnosi ciśnienie krwi w zależności w jakich dawkach bierzecie, ale dziurawiec też skutecznie obniża? No zależy, w jakich dawkach po prostu bierzecie. Pomaga w zaburzeniach na przykład krążenia, tak, jeżeli ktoś cierpi na bóle, to pomaga. Bóle brzucha wywołane przez nadmierne jakieś skurcze jelit lub jako środek pomocniczy przy zatruciach jest bardzo korzystny ten. Witam tu wszystkich, kto tam mnie tylko ogląda. Skurczak jelit jako środek przy zatruciach pokarmowych. Na przykład co robi dziurawiec? Jak pijemy dwie filiżaneczki rano i wieczorem, wspiera na przykład dnę znaczy się, jak ktoś ma dnę moczanową, bo to jest moczopędny, czyli zapalenie też stawu, jak ktoś ma, czyli picie dziurawca systematycznie, to tak samo jak brzozy. Proszę Państwa, Daje to działanie skuteczne. Pytać się też o dni, w jakim ciągu dni można wyleczyć dnę moczanową, czy jakieś zapalenia, czy brać dziurawca tabletki na depresję. Nie, wystarczy wypić herbatkę. Nie musi się brać tabletek, bo nie wiemy, ale jeżeli masz uzbieranego dziurawca, to proszę ja Ciebie, bardzo tonizuje mięśnia i proszę Państwa, tak, ale dziurawiec ma skutki uboczne, gdyby ktoś wziął więcej na szklankę wody, jak małą łyżeczkę kwiatów dziurawca, to proszę Państwa, to bardziej takie halucynogenne, takie nie jest to korzystne i nie wolno go łączyć z lekami moczopędnymi. Jeżeli ktoś bierze jakieś leka rozrzedzającymi krew, to musicie pamiętać, to nie każdy musi po prostu, tak, jeżeli ktoś ma, proszę Państwa, bardzo dużą depresję, to może sobie wziąć na przykład, jak ma dziurawiec, pół łyżeczki dziurawca, nie ma żadnych przeciwwskazań i zmieszać z meliską. W ten czas będzie super działanie, dobry sen, takie uspokajające i bardzo korzystne dla zdrowia. Tutaj jeszcze pytacie się, jakich ziół nie można łączyć, proszę Państwa. Ja Wam coś powiem, moi kochani, jeżeli te dwie już można połączyć, a tylko tą dolegliwość macie, to możecie samodzielnie komponować se, czyli, ale pamiętajcie zawsze, jak ja Was przestrzegam, moi kochani, żebyście tylko zawsze brali łyżeczkę płaską, a pili zawsze łykami, czy to dziurawiec, ważne, żeby wdrożyć, czy to inne zioła przeciwzapalne, ważne, żeby wdrożyć, proszę Państwa, lek ziołowy w organizm i żeby systematycznie pić i łykami. Wcale nie musicie wypijać naraz, proszę Państwa. Ktoś pyta, jak na przykład działa dziurawiec na jelita. Ja mówiłam, że usprawnia jak są jakieś skurcze, czyli usprawnia pracę mięśni gładkich po prostu i stara się, no, tonizuje, czyli nie ma tych skurczy brzucha, niweluje żołądka, po prostu nie boli żołądek i powolutku wycisza, ale taka kuracja trwa od 7 do 14 dni, wycisza po prostu stany zapalne w jelitach, dwunastnicy i osłania trzustkę, więc zawarte w roślinie składniki aktywne sprawdzają się bardzo, tylko że przy łagodzeniu tych objawów, tylko że proszę Państwa, trzeba umiejętnie umieć sporządzić lek, czyli już tu nie mówię, żeby sporządzić lek, bo to nie jesteście w stanie po prostu może tutaj, jakby wam to powiedzieć, nie jesteście w stanie zrobić takie, może ktoś jest, ale jeżeli się robi lek z dziurawca, to tylko lek z dziurawca po prostu, ale lepszy jest napar czy wywar, jakby to mówicie o tym, posiada wiele tych flawonoidów, po prostu garbników, jest przeciwzapalny, oczyszczający i wspomaga pracę wątroby, jeżeli ktoś ma przetłuszczoną tą wątrobę, ale ja zaznaczam tutaj, na co pomaga taki napar z dziurawca zwyczajnego, jakie są przeciwwskazania i tak dalej. Więc Wam całe życie mówię, jeżeli ktoś bierze, bo choruje tam na nadciśnienie jakieś rozrzedzające leputko krew, to lepiej taką tą czepotę ze 17 ziół pospolitych, co to wszystko na serce, na płuca, na mózg, które to można stosować. Natomiast dziurawca można się napić raz na 2 tygodnie, tutaj nie przeczę, ewentualnie jak ktoś będzie pił łyżeczkę lub pół łyżeczki i pół łyżeczki meliski, czy jedną torebkę melisy, jeżeli ma bardzo mocne napięcia nerwowe, depresję i ADHD dorosłych i tak dalej, więc jak sobie tak kupi w tej zielarskim sklepie po prostu i zrobi ten napar z tego ziela, po prostu napar. Napar to można też robić, czy wywar, nie wiem, które u Was jest napar, które wywar, ale do picia na przykład można też robić z tego samego, leczy rany, skórę, łagodzi dolegliwości wątroby, wspomaga w pracy układu oddechowego. To jest bardzo, bardzo dobry, tylko że tak jak powiedziałam, jeszcze raz zaznaczam, pół łyżeczki lub łyżeczkę na szklankę, nie wolno więcej po prostu, bo też dobry jest ten dziurawiec, ponieważ ma witaminę A, witaminę C, jak oni opisują wszyscy ci naukowcy, czyli jest silnym antyoksydantem, tak, skutecznie hamuje aktywność szkodliwych na przykład wolnych rodników w roślinie. Ponadto posiada rutynę, substancję uszczelniającą i wiele, wiele innych, proszę Państwa, witamin i leczniczych. Jakie ma działanie? Wzmacnia też ścianki, podobne do antybiotyku ma działanie, napar z rośliny dostarcza organizmowi kwasy niewielkiej ilości fenolowe, kawowe, kawowego i tutaj halogenowego, czy jak Chlorogenowego, o właśnie. Właśnie, to są takie, nie musicie tego pamiętać słowa, bo to jest ciężkie, co tu zapisałam, ale to są właśnie przeciwzapalne, przeciwobrzękowe i ściągające. Na przykład można zrobić maści z dziurawca na wazelinie farmaceutycznej, musi być to sproszkowane, ale wcześniej musi być zrobiony lek wyciąg z dziurawca. Jak doczekam, to zrobię takie, właściwie, żeby na te nogi, jak ktoś ma takie ciemne czy inne, więc po prostu usprawnia pracę mięśni gładkich, tak jak powiedziałam, tak, i osłonowo jest na trzustkę, no po prostu, no i z tą wątrobą, także aktywne są te wszystkie składniki w tym i bardzo dobrze działają. Proszę Państwa, to tyle w tym temacie, bo też muszę powiedzieć, że jest skutecznie, jeżeli się komuś robią złogi w pęcherzyku żółciowym na przykład, czy w układzie gdzieś moczowym, gdzieś by tam miało przytykać, coś takiego, to nie dopuszcza, tylko wpływa na ten układ cały, także że po prostu jest bardzo skuteczny, bo posiada znowu, wpływa, dlaczego wpływa na rozkład serotoniny i dopaminy i wspomaga rozładowanie napięcia na przykład nerwowego, dlatego że ma te witaminy z grupy B i inne, o których mówiłam, i wspaniały sen, tak samo jak wrotycz, no ale tutaj bardziej skuteczniejszy jest ten, tylko że trzeba uważać, jeszcze raz mówię, trzeba uważać, jeżeli masz na serce jakieś leki i rozrzedza lekko krew, jakie by nie były, kwerycyny, nie kwerycyny, kwertycyny, czy jak to się mówi, czy inne jakieś nowoczesne leki, które rozrzedzają lekutko krew, no to musicie się z tym liczyć, żeby to nie kolidowało, moi kochani, z, no jak już Wam powiedziałam, z tym, tak, żeby nie kolidowało, nie osłabiało i tak dalej, bo to nawet picie więcej, jeżeli by weszło w reakcję z tymi innymi lekami i po prostu to, no nie wiem, jakby to wszystko wyglądało. Ale tak jak powiedziałam, dziurawiec przeciwdepresyjny po prostu i przeciwzakrzepowy, tak, ale może wywołać, jeszcze raz mówię, szereg niepożądanych po prostu działań, czyli w drugą stronę może wzrosnąć ciśnienie nadmiernie pobudzone, bóle głowy, silne wymioty, no jak ktoś weźmie więcej, ja mówię, I na przykład są przeciwwskazania do spożywania tego naparu z dziurawca, jak są choroby skórne, nadwrażliwość na światło, powinny się wtedy osoby takie nie opalać i powinni unikać światła, jeżeli ten dziurawiec piją, bo mogło być zaczerwienienie skóry, poparzenie, przebarwienie i wiele innych, proszę Państwa, przyczyn, jeżeli by się ktoś opalał, a po napar z dziurawca, tak jak ja zawsze mówię, nie powinny sięgać takie osoby, które mają choroby, jakby to powiedzieć, jakieś gorączkowe, inne choroby, kobiety w ciąży, karmiące. Proszę Państwa, to dziurawca tutaj nie pijemy, ale zawsze należy skonsultować z lekarzem rodzinnym, proszę Państwa, i będzie to bardzo skuteczne. Lekarze o tym wiedzą, pomogą z pewnością. A Wy, kochani, nauczyliście się ukrywać, jak pijecie jakieś zioła, nie powiecie, co to pijecie, co to robi lekarzowi, że oni o tym wiedzą. Trzeba im powiedzieć, proszę Państwa, że to pomogło, tamto pomogło. Nie są to suplementy diety, żadne zioła, to są, które wspomagają przy trawieniu, przy innych rzeczach, przy stanach zapalnych i tych skurczach i tym wszystkim, proszę Państwa. Co chodzi o, to już omówiłam tego dziurawca, co chodzi o korzeń mniszka, to zbierajcie. Nie chce się Wam, jak ja słyszę od ludzi, wolą mieć już zbierany, bo nie, że się boją, że na przykład, że nie będą wiedzieli, co to jest, ale widzę, że się niektórym ludziom nie chce, proszę Państwa, zbierać. Może i nie wiedzą, może nie mają czasu, ale warto nazbierać, jeszcze jest czas. Nawet tych liści sobie zasuszyć, wymyć pięknie, po prostu. Aha, i tutaj chciałam powiedzieć, że ja zawsze mówię o tych pospolitych lekach, które są z korzyścią dla każdego człowieka do wyleczenia. Pozostałe inne takie jakieś suplementacje ziołowe mnie nie interesują po prostu, bo nie wiem, każdy człowiek inny jest, inaczej wygląda po prostu i tak dalej. I inaczej przyjmuje, inaczej jest, jak spożywa, dlatego z każdym trzeba indywidualnie przeprowadzić te po prostu rozmowę odnośnie, co mogłoby być. No to już takie sprawdzone się ludziom po prostu daje, żeby te zapalenia znikały, proszę Państwa. No wiele jest, jakby to powiedzieć, różnych ziół, ale to jest tak, że ktoś sobie teraz zarejestrował jakieś, robi coś ziołowe, bo dozwolone jest, jakieś kursy, za kursy bierze, za zioła. Lepiej sobie uzbierajcie za zioła czy za korzeń mniszka, bierze tak dużo, zobaczcie sobie ile z certyfikatem korzeń mniszka. No proszę Państwa, to dla mnie to jest szok totalny, tak nie powinno być. Już wiedzą, że leczy ten mniszek, już co druga osoba się dowiedziała, może co druga, może co, tak. No i teraz dzieją się takie cuda, a nie inne, że już biorą pieniądze, sami nie wiedzą, ile mają wziąć. I po prostu to najlepiej sobie uzbierajcie. Ja tutaj rozmawiam z Wami, a tu cały dzień dzisiaj chodziłam. Chciałam sobie ulżyć bez ten czas, co z Wami rozmawiam, tą po prostu, poczekajcie, kochani, troszeczkę. O tak, moczyłam <laughs> nogi, żeby <laughs> tak uluzować i po prostu teraz już musiałam odsunąć to, ponieważ zrobiło się chłodne. Tak, no ale to nic. Będę kończyć ten filmik. Powiedziałam Wam o najważniejszym, bo dziurawiec dopiero będzie, ale jak ktoś kupuje w sklepie, moi kochani, no to widzicie, jest jak jest. Na tym, proszę Państwa, kończę dzisiaj na tym filmiku tą rozmowę. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie w kraju i za granicą. Pa, pa, trzymajcie się. Do usłyszenia.